Gratulacje dla króla Bolesława Chrobrego od uczniów Szkoły Podstawowej w Zręczycach leżących nad rzeką Rabą w Małopolsce. Wasza Królewska Mość, najdzielniejszy i najwspanialszy władco Polan i całego Królestwa Polskiego. Z okazji wielkiego wydarzenia, jakim było koronowanie Waszej Królewskiej Mości na pierwszego króla Polski, my, uczniowie Szkoły Podstawowej w Zręczycach, składamy najserdeczniejsze gratulacje i wyrazy uznania. Jesteśmy dumni z Twoich osiągnięć, zwycięskich bitew, mądrego rządzenia, odwagi i troski o dobro ojczyzny. Dzięki Tobie Polska staje się silna, znana w Europie i szanowana przez inne ludy. Jako pierworodny król z rodu Piastów zapisałeś się złotymi literami w naszej historii. Niech Twoje panowanie będzie mądre i sprawiedliwe. Z całego serca gratulujemy i obiecujemy jako młodzi obywatele godnie reprezentować naszą ojczyznę, ucząc się o jej historii i szanując jej bohaterów. Wiwat Bolesław Chrobry, wiwat nasz król! Z wyrazami szacunku uczniowie Szkoły Podstawowej w Zręczycach, pięknej Małopolsce.